Jak wygramy, to pójdę sobie zwalić gruchę.
To już się kameruje!
Puknijcie się w głowę. Puknijcie się w głowę, najlepiej weźcie dużą patelnię.
O kurwa, rzeczywiście!
Wy stoicie nad przepaścią i się śmiejecie.
Jeszcze wyżej, jeszcze wyżej!
Wy zaraz tam wpadniecie.
Nie weszłaś!
Wyszydzacie.
Jestem hardcorem!
Dalej chcecie się okłamywać? Czy dalej chcecie się okłamywać? Dalej, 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 dalej. What the fuck? Wy zaraz tam wpadniecie.
Chcesz wpaść tam, czy nie chcesz? Pytam się. Nie, pytam się.
Weź zostaw Ryczka.
I'm a fire in my laser!
To jest pozdzierany gumoryk. To jest gumoryk pozdzierany. Kurwa, kurwysynie. I co teraz kurwa będzie? Kurwysynie. I kurwa nic.
Idź pan w chuj. Paweł rządzi.
Nie życz nikomu tego, co tobie niemiłe.
Racja!
Panie, idź pan w chuj.
Niestety kosztuje. A co powiedzielibyście państwo na za darmo?
Panie, idź pan w chuj, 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 chuj.
Nie ma takich rzeczy.
Paweł rządzi.
Pani, on tam... Pani, on tam... To piorun, nie?
Kurwa.
I kurwa szmaciorzu.
Kurwa.
Ty szmaciarzu pierdolony.
Kurwysynie.
Baranie.
Kurwa.
Idź szmaciorzu. Ty kurwa szmato niedomytą.
I co teraz kurwa będzie?
Bicz Boży. Bicz Boży.
Słuchaj no, synek, synek, bo jak ja cię pierdolnę, to cię krew zaleje. Koniec imprezy. Nie ma takiego bicia. Co ty to kurwa masz robić, co?
Ale osiemnastka.
Co jest kurwa osiemnastka? Ty słuchaj, co ja tu mówię. Dziękuję, dobranoc.
Kto napierdala w takim flow? No kto? Zlepsza tukaj w chuja gro. No kto? Miano wariata mo. No kto? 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 Oczywiście sumo.